No, dzień dobry. A właśnie chcę was powiedzieć, że będę lajta dzisiaj robił, ponieważ w czerwcu wybieram się nie sam, tylko z Jackiem na podróż do Białegostoku. Muszę tam pewne sprawy pozałatwiać i pojechać na cmentarz do swojej mamy, bo dzisiaj jest dzień mamy i po prostu tak sobie właśnie postanowiłem właśnie wcześniej, bo dzisiaj właśnie jest. Chcę pojechać, kupić kwiaty, duży znicz i tam mógłbym nagrać to. A na wyjazd to ogółem pociągiem. To jest jak mówił, tam jeździł też pociągiem 8 godzin. Właśnie. Bo dawno nie było mnie, a ciepło jest. Chciałbym grób swojej mamy też odwiedzić. A może rodzinę odwiedzę. Już mam wujka i brata ciotecznego. No to zobaczymy, jak to będzie. Właśnie. A może jak pojadę, to razem pojedziemy. To mamy rodzinę, która po prostu już nie żyje. To musiałem tylko zadzwonić. Mam telefon. Właśnie. No, lajta zrobię. Czy dwa jeszcze. Mamy parę dni. No, z tydzień, czy tam więcej. Czy dwa.
Żeby po prostu na podróż. Tak samo jak ja robiłem na podróż, co w góry, to po prostu chcę, bo jest ciepło, chcę pojechać. Bo dawno nie było. Nie, już było to ogółem. Znam bardzo dobrze Białystok. Właśnie. No zobaczymy, czy będziecie chcieli oglądać, a będziecie się znów po prostu obrażać. Na pewno. Bez sensu. No dzisiaj dzień mamy. A ja właśnie planuję odwiedzić mojej mamy grób. Właśnie. Zastanówcie się.